Powracamy do rozpatrzenia punktu 14 porządku dziennego: Sprawozdanie Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży oraz Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej o poselskim projekcie ustawy o zmianie ustawy o systemie oświaty oraz niektórych innych ustaw. Sejm wysłuchał sprawozdania komisji przedstawionego przez pana posła Wiesława Suchowiejkę oraz przeprowadził dyskusję. W związku z tym, że w dyskusji zgłoszono poprawki, Sejm skierował przedłożony projekt ustawy ponownie do komisji w celu ich rozpatrzenia. Dodatkowe sprawozdanie komisji zostało paniom i panom posłom doręczone w druku nr 598-A. Przystępujemy do trzeciego czytania. Proszę pana posła Wiesława Suchowiejkę o zabranie głosu w celu przedstawienia dodatkowego sprawozdania komisji.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, podczas drugiego czytania zgłoszono 5 poprawek. Zanim się do nich odniosę, proszę jeszcze o pozwolenie na wyjaśnienie pewnych kwestii związanych z tak zwanym prawem autorskim. Otóż trzecia poprawka jest autorstwa tak naprawdę pana posła Lecha Sprawki, a została zgłoszona przez klub Platformy Obywatelskiej, tak to określę, w wyniku pewnych zawirowań związanych z trybem dość szybkim procedowania nad tym projektem, a także w wyniku braku doświadczenia legislacyjnego moim i pana posła Lucjana Pietrzczyka. W swoim imieniu i pana posła Pietrzczyka wyrazy ubolewania kieruję pod adresem pana posła Lecha Sprawki. Proszę o ich przyjęcie. A Wysoką Izbę w imieniu komisji proszę o przyjęcie poprawki pierwszej, trzeciej i piątej i odrzucenie drugiej i czwartej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu posłowi. Przechodzimy do głosowania. Komisje wnoszą o uchwalenie projektu ustawy zawartego w sprawozdaniu w druku nr 598. Komisje w dodatkowym sprawozdaniu przedstawiają poprawki, nad którymi głosować będziemy w pierwszej kolejności. Zawarty w sprawozdaniu komisji wniosek mniejszości został wycofany. W poprawce pierwszej wnioskodawcy proponują zmianę tytułu ustawy. Komisje wnoszą o przyjęcie tej poprawki. Pan poseł Piotr Paweł Bauć, Ruch Palikota, poprosił o głos celem zadania pytania. Jedna minuta, przypominam, panie pośle.
Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, niestety z ogromnym smutkiem muszę poinformować, o czym nie powiedział pan poseł sprawozdawca, że podczas procedowania wczoraj na komisji, dwóch komisji, doszło do skandalicznego złamania prawa. Przewodniczący poseł przewodniczący dokonał reasumpcji. Nie wyjaśnił, na jakiej podstawie dokonał reasumpcji głosowania właśnie tych dwóch punktów 2 i 4. Przytoczę tutaj deskrypcję zapisu, który można zobaczyć na sejmowej stronie. Godzina 10:17 od sekundy 11 do 13. Głos przewodniczącego po usłyszeniu wyniku. Coś mi się nie zgadza.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Na pytanie, panie przewodniczący, proszę o podanie podstawy prawnej reasumpcji.
Mnie też nie, bo pan miał zadawać pytanie. Dziękuję bardzo.
Pan przewodniczący mówi, według mojej wizualizacji.
Panie pośle, czas minął. Dziękuję bardzo. W poprawce pierwszej wnioskodawcy proponują zmianę tytułu ustawy. Komisje wnoszą o przyjęcie tej poprawki. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem pierwszej poprawki, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 442 posłów, za poprawką dał swój głos 441 posłów. Przy braku głosów przeciwnych i jednym głosie wstrzymującym stwierdzam, że Sejm poprawkę przyjął. W poprawce drugiej do artykułu 90 ust. 2a ustawy o systemie oświaty wnioskodawcy proponują dodać przepis, że w przypadku szkoły niepublicznej powstałej w wyniku likwidacji szkoły publicznej i utworzenia w jej miejsce nowej placówki prowadzonej przez podmiot nie będący jednostką samorządu terytorialnego, termin podania informacji o planowanej liczbie uczniów ustala się na 30 dzień przed rozpoczęciem pierwszego roku funkcjonowania takiej placówki. Z poprawką tą łączy się poprawka czwarta. Nad tymi poprawkami głosować będziemy łącznie. Komisje wnoszą o ich rozpatrzenie. Proszę bardzo o zabranie głosu pana posła Dariusza Piontkowskiego.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, rzadko się zdarza w tym Sejmie i na komisjach, aby posłom udało się pracować ponad podziałami partyjnymi. Tym razem wyjątkowo tak było. Wydawało się także, że i poprawka klubu Prawo i Sprawiedliwość, która zmierzała ku temu, aby małym lokalnym społecznościom umożliwić uzyskanie pomocy finansowej, gdy próbują utrzymać szkołę likwidowaną w danej miejscowości przez ta poprawka zyska poparcie wszystkich posłów. Widzieliśmy zresztą potakujące miny posłów Platformy Obywatelskiej. Jakie więc było nasze zdziwienie, gdy doszło do głosowania, o którym przed chwilą pan poseł mówił, gdy na rozkaz dowódców Platformy Obywatelskiej posłowie PO zagłosowali przeciw, chociaż wskazywali, że poprawka jest sensowna. Stąd pytanie do posłów Platformy Obywatelskiej, czy w ogóle jeszcze myślicie samodzielnie, czy chociaż czasami czujecie przynajmniej dyskomfort z powodu tego, że wykonując rozkaz działacie wbrew interesom polskich obywateli.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Proszę o zabranie głosu pana posła Artura Pawła Bałcia. Informuję, panie pośle, jedna minuta.
Kontynuując łacińską sentencją Finis coronat opus, godzina 10:34, będę miał pytanie pani.
Panie pośle, panie pośle, panie pośle, proszę się odwrócić. To jest czas na zadanie pytania. Dobrze.
Godzina 10:34:55 sekund do 10:35:04 sekundy pan poseł przewodniczący mówi: nim zakończę posiedzenie, proszę o pozostałych członków Komisji Samorządu Terytorialnego z klubu Platformy na 5 minut. Dobrze? Bardzo dobrze, szczególnie widziałem podłużny taki przedmiot w ręku. Pewnie wychowawcze będzie podaj łapę. Mam pytanie w związku z tym. Czy moralnie państwo czujecie się dobrze i komfortowo, że łamane jest prawo? Czy w takim razie powinniśmy debatować nad tymi dwoma punktami, skoro są tego typu wątpliwości?
Bardzo proszę o zabranie głosu celem udzielenia odpowiedzi przedstawiciela Ministerstwa Edukacji Narodowej, sekretarza stanu pana ministra Tadeusza Sławeckiego.
Pani Marszałek, panowie premierzy, panie posłanki, panowie posłowie. Jeśli chodzi o tę poprawkę, nie było tutaj najmniejszego podtekstu ani politycznego, ani partyjnego. Po prostu ona została, mówiąc delikatnie, niestarannie przygotowana. Jeśli państwo używacie, tak się powołujecie na BAS, na biuro legislacyjne, jeśli państwo w tej poprawce używacie naprzemiennie raz szkoła, raz placówka, tymczasem w świetle artykułu 3 punkt 1 ustawy o systemie oświaty są to pojęcia oznaczające różne jednostki systemu oświaty oraz dlatego też dałem tylko jeden przykład nieścisłości w tej poprawce. Problem widzimy, problem chcemy uregulować, ale nie można to zrobić w sposób chaotyczny i właściwie używając różnych określeń. Większy byłby galimatias przyjmując tą poprawkę, aniżeli ją odrzucając. O co proszę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem poprawek drugiej i czwartej, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 444 posłów, za oddało swój głos 215 posłów, przeciwnego zdania było 228 posłów. Przy jednym głosie wstrzymującym stwierdzam, że Sejm poprawki odrzucił. W poprawce trzeciej do artykułu 90 ustawy o systemie oświaty wnioskodawcy proponują, aby skreślić dodawany ustęp 3j. Komisje wnoszą o przyjęcie tej poprawki. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem trzeciej poprawki, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało 442 posłów, za oddało swój głos 296 posłów, przeciwnego zdania był jeden poseł. Przy 145 głosach wstrzymujących stwierdzam, że Sejm poprawki przyjął. Poprawkę czwartą już rozpatrzyliśmy. W poprawce piątej do artykułu 4 projektu ustawy wnioskodawcy proponują, aby ustawa z wyjątkiem określonych przepisów weszła w życie z dniem 31 sierpnia 2012 roku. Komisje wnoszą o przyjęcie tej poprawki. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem piątej poprawki, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 440 posłów. Za poprawką oddało swój głos 439 posłów. Przy jednym głosie przeciwnym i braku głosów wstrzymujących stwierdzam, że Sejm poprawkę przyjął. Przystępujemy do głosowania nad całością projektu ustawy. Proszę o zabranie głosu pana posła Lecha Sprawkę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Mimo nieprzyjęcia naszej poprawki klub Prawa i Sprawiedliwości zagłosuje za całością ustawy. Ale zadaję pytanie pani minister, dlaczego tak późno i w takim trybie procedujemy tę ustawę? Kiedy zakończy się strajk włoski kierownictwa MEN w rozwiązywaniu pilnych, bieżących i systemowych problemów oświaty? Głosowany poselski projekt to klasyczny przykład inercji kierownictwa MEN i rządu. Od 3 miesięcy wiele szkół niepublicznych nie otrzymuje dotacji z powodu chaosu i opieszałości MEN. Od roku, od kontroli NIK problem był znany. Wiele interpelacji posłów Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej, jak również wniosek o wotum nieufności zawierał zarzut bezczynności w zakresie rozwiązania tego problemu. I co? Trzeba było inicjatywy posłów, żeby rozwiązać ten problem. A o zaangażowaniu MEN-u świadczy fakt, że stanowisko rządu poznaliśmy przedwczoraj o 22. Inne przykłady. 100 milionów niewykorzystanych środków na stypendia zakup podręczników.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Czas minął.
W zamrażalce podkomisja dotycząca dotacji do przedszkoli.
Dziękuję serdecznie.
Panie premierze, czy przy Alei Szucha zarządził pan remont?
Czas minął, panie pośle. Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo o udzielenie odpowiedzi przez przedstawiciela Ministerstwa Edukacji Narodowej, sekretarza stanu pana ministra Tadeusza Sławeckiego.
Panie Marszałek, panie posłanki, panowie posłowie, jeśli chodzi o remont, to na Szucha jest bardzo ładnie ten piękny budynek dzisiaj jest restaurowany. Zapraszamy do odwiedzenia jako jednej z pięknych pereł, które pozostały się w Warszawie. Natomiast, panie pośle, no do tego oświadczenia politycznego nie będę się odnosił, ale pan doskonale wie, że ta nowelizacja była potrzebna. Wszystkie kluby zadeklarowały chęć jej poparcia, natomiast problem tkwił kilkanaście lat. To źle, że dzisiaj posłowie przy współpracy z Ministerstwem Edukacji chcą ten problem uregulować i uregulują. Natomiast pan wie, że to była bardzo trudna materia. Było wiele interpelacji na ten temat i dzisiaj po prostu chcemy ten problem rozwiązać. Nieważne jakim projektem, przez kogo zgłoszonym i wszyscy możemy sobie to potraktować jako sukces. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania nad całością projektu ustawy. A w jakim trybie? Proszę bardzo.
Panie ministrze, pan mnie nie zrozumiał. Ja stawiałem zarzut polegający na tym, że od 8 sierpnia 2011 roku doskonale państwoście znali ten problem. A że to było problemem, świadczy fakt, że minister kultury nie dotował za okres wakacji szkół niepublicznych. Także to nie jest tylko problem kontroli NIK-u, orzeczeń kolegiów RIO. I nic nie stało na przeszkodzie, żebyście państwo w lutym bądź w marcu zgłosili prostą nowelizację tej ustawy, tak, żeby od 1 maja nie było szkół niepublicznych, które nie otrzymują dotacji. A teraz jest taka sytuacja, że w wielu samorządach od 3 miesięcy organizacje pozarządowe nie otrzymują dotacji. I to jest problem. Prosta nowelizacja. Nie powinniście państwo czekać na inicjatywę posłów. To powinien zrobić MEN.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania nad całością projektu ustawy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem w całości projektu ustawy o zmianie ustawy o systemie oświaty oraz niektórych innych ustaw w brzmieniu proponowanym przez Komisję Edukacji, Nauki i Młodzieży oraz Komisję Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej wraz z przyjętymi poprawkami, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 446 posłów, za oddało swój głos 443 posłów, przeciwnego zdania był jeden poseł. Przy dwóch głosach wstrzymujących stwierdzam, że Sejm uchwalił ustawę o zmianie ustawy o systemie oświaty oraz ustawy o zmianie ustawy o systemie oświaty oraz niektórych innych ustaw. Powracamy do rozpatrzenia punktu 15.